Ale
No i jesteśmy, proszę Państwa. Jesteśmy w restauracji, nie wiem jak się nazywającej, ale...
fajnej.
Jaki to był tutaj? Dobra, no tak czy siak, bardzo nam się tutaj podoba.
Rybardi.
Obsługa jest superowa.
O, już coś przyszło.
Idą nasze najpierw sałatki,
Ja akurat poprosiłam bez cebuli, ale...
ale bez cebuli masz tam.
No, dwie wzięłam bez...
No i dobrze.
Nie, trzy bez cebuli.
No.
3, 3, 3.
Okej.
I extra plates.
Okej, thank you.
Chwala. A tu jest oliwa z czosnkiem i to jest bomba.
Proszę bardzo. Proszę. Klara.
A to każdy ma swoją sałatkę?
To jest też dla nas sałatka, także spokojnie.
I teraz patrząc na to, co dostaliśmy, to już widzę, że zamówiliśmy za dużo, jak zawsze.
Możesz sobie wziąć moją.
Nie. Te sałatki są do podziału, bo
Wyglądam idealnie.
No, jak zawsze, Krycha.
wiecie co, z tymi sałatkami w ogóle tutaj jest tak, że te sałatki są nakładane tak, powiedziałabym chyba
Jak się nałoży.
tak umownie. Czasem jest jedna wielka micha na przykład. Czasem są trzy małe, chociaż my wzięliśmy trzy dania, no to w sumie do każdego jest sałatka, tak? Ale zdarzało się, że do kilku dań dawali nam po prostu jedną wielką miskę sałatki.
Dlaczego tu jest woda?
Mhm.
Bo to jest lód, który się rozpuścił, Władek. No po co wnikanie takie naprawdę?
A potem jeszcze
Tego to ja nie
Ta oliwa,
zimną wodę.
lubię akurat. To jest oliwa w ogóle...
tu jest czosnek i pietruszka.
Tak, ale ta oliwa akurat dzisiaj źle wygląda, bo jest bardzo biała.
To jest bomba.
Ja lubię, jak oliwa jest taka żółciutka.
Tu by się kolega Szyszka jarał pewnie, bo my lubimy takie
Co tam jest?
czosnkowe.
Oliwa, czosnek i pietruszka.
Oliwa czosnkowo-pietruszkowa.
Czy mogłabym sobie trochę zjeść?
No jasne, nie pytaj.
Tak.
Tylko czy to jest bez cebuli?
Tak, poprosiłam bez cebuli wszystkie. Też miałam ochotę zjeść i się nie nadzieć na cebulę. Tym bardziej, że...
No przecież nie ma.
No dobrze. Tym bardziej, że cebula tutaj jest tak kąśliwa, że jak się jej nie przeleje co najmniej wrzątkiem, to jest no ciężko ją zjeść. Pachnie tak, że ło. Nie?
Tak, to fakt. Ta biała.
No mnie to już brzuch zaczyna boleć, bo już głodna byłam jednak.
A ja w ogóle.
Jest kąśliwość. Kąśliwość 100 tutaj. Czosnek i to wszystko jest żywe takie. To nie jest przeciskany jakiś tam albo pyłek, tylko jest żywy czosnek po prostu posiekany.
Mhm. No tą bułką się zapchasz.
To jest bomba. No ale nie chodzi mi o bułkę tutaj.
A oliwa.
Mhm. Ups, sorry. No zimno nie jest. To przyznaję. Jaki mamy plan dalej?
Ty decydujesz dzisiaj, ty wybierasz, to jest twój dzień.
Dobrze, a możemy głosować? Kto chce iść do Baszki?
No, mogłabym iść.
No to mamy dwa głosy i teraz pytanie, ktoś... No, ten trzeci głos jest teraz ważny.
Powinien być twój decydujący.
Ja bym chciał, żebyśmy się wszyscy dobrze bawili.
Będziemy się bawić dobrze tak czy siak.
To może zadam pytanie pomocnicze. Kto chce się wykąpać zaraz po zjedzeniu tutaj?
Tylko ja tu chcę powiedzieć, że jeżeli się wykąpiecie teraz, tutaj, to już możemy sobie darować w ogóle rozkminy, czy idziemy dalej, bo no bo nie będziecie chcieli pójść dalej.
Bo nie pójdziemy.
No.
To ja chcę się tutaj wykąpać. Ja też.
O! O, już chyba jest pierwsze danie dla nas, poczekajcie. O, tak. Kalmary to dla ciebie, Mati, dobra.
Tuna medium, okay?
Mhm. Jest.
Zaraz wam to rozłożę, poczekajcie chwilę. Nie, Matylda, podaj mi proszę talerz.
Dobra, ja podaję. Jedz, Matysia. Nie przeszkadzaj sobie.
Poczekaj, zaraz będą frytki jeszcze. Matylda, proszę cię, pomóż mi. Dobra.
Trzy.
Tak, tak.
Proszę, smacznego.
Dziękuję.
Chcesz tej oliwy do sałatki? Tej tutaj pietruszkowo...
Tak.
Hmm?
Tak.
No to jest. Proszę.
Czy ktoś chce ajwaru?
Smacznego.
Chcesz trochę tego ajwaru, Matylda?
Nie.
No ale spróbuj. Ty zawsze próbujesz nowych rzeczy. Chociaż nie, to dla ciebie nie będzie nowość. A ja mogę te kalmary przejąć, czy nie?
Tak. Ja wolę tuńczyka niż kalmar.
Ale tuńczyka słyszałaś? Z panią ustaliłem, że będzie medium.
To jest moje?
Może być.
Ale on wtedy jest taki naprawdę taki jak trzeba.
Nie, tego nie.
No nie. Klara, ogórek?
Ojejku. A to jest, zobacz, to co Makłowicz zawsze o tym mówi, to jest blitwa. Ziemniaki z tymi ziołami.
O, to chętnie spróbuję właśnie.
Już, mama, już.
Poczekaj.
Mama, nie.
Klara, przestań, proszę cię.
Mini.
I jeszcze macie frytki.
Mhm.
Jest ketchup?
Dzięki, Klara.
Chwala wam.
No.
Dlaczego zawsze jak jestem głodna, to niczego nie ma, a jak nie jestem głodna, zawsze coś jest?
<laughs> Klara, bo życie to nie bajka. Kup se klapki Nike'a.
Ja chodzę w klapkach Nike.
No właśnie, widzisz? Ej, te frytki też wyglądają zarąbiście.
Na piątek będzie kiełbasa.
Te frytki to są jedne z lepszych, jakie jadłem.
Najlepsze były w Albanii.
Frytki? Mhm. Wow. To wszystko jest ekstra.
Chcesz, to możesz mi oddać.
Nie były solone.
Blitwę. A nie, ty też masz blitwę.
Zrobimy inaczej.
No.
To mi poda sól.
Chciałam mu dać czysty talerz.
Gdzie jest sól? A, dobra, już ci daję.
Dziękuję.
Proszę, Krysio. Dobra, dobra, ej, już nie przeginaj tam.
Proszę bardzo. A my mamy jeszcze tutaj ten ajwar.
Mamy tyle żarcia, że normalnie szok. Podoba mi się to.
No.
A ten tuńczyk, już go jadłem, jest po prostu bombowy.
Mogę jakiś widelec w ogóle?
On przez to, że jest przyrządzony tak na lekko.
Ta blitwa smakuje identycznie jak
Jak co?
szpinak.
Gdzie są widelce jeszcze?
Podasz mi ten
Nie ma?
Nie, tam jest jeden uwatka.
Chodź jego.
A to tu nie ma?
Nie. Tak.
Mhm.
Dobra, zaraz poproszę.
Spoko, dobrze. To ja sobie na razie tak poradzę, bo chcę spróbować.
Mamo? Jaki?
Masz.
No poczekaj, co ty, Basiunia?
Sałata ma smak. A jak smakuje sałata?
Bardzo dobrze.
Bardzo nieźle.
Nie, Badziuś, bardzo dobrze smakuje. O, spróbujcie tych frytek.
Spróbuję tego też.
One są niesamowite.
Ja muszę poczekać, żeby wystygły.
Trawa.
Jak trawa jakaś.
Ta blitwa?
Nie to. Jaka bitwa?
To jest blitwa. Mhm.
Ale bardzo mało.
Dzięki, Basiunia.
Tu jest tak naprawdę sama sałata w tej sałatce. Tu nie ma nic innego.
No.
Ale też jest pyszne. Co tam? Chodź, już jesteś mokry, ja też. Chcemy zjeść, chodź. Kocham cię bardzo.
Nie narzekam, bo lubię sałatę.
Daj Co?
Mogę?
Mhm.
Ojej, jak to jest medium. Ja nie wiem, czy nie zrobili mocniej.
Pysznie.
Tak wygląda.
Poczekaj. Taki trochę szpinak z botwiną pomieszany.
<clears throat> Dobra, ale ten tuńczyk tutaj to już widzę, że rozwala.
<clears throat> W ogóle myślałam, żeby tą blitwę posadzić u nas. Ale teraz się zastanawiam, czy warto.
Ale blitwa to jest roślina, czy blitwa to jest ta mieszanka tych liści z ziemniakami?
Nie wiem. Nie, blitwa to jest chyba sama roślina. Tak mi się wydaje. Czyli po prostu są to te buraki, te liście jadalne.
Ale ekstra. Ale bomba.
Nie mam widelca.
No dopiero mieli wszyscy widelec. Kto nie ma teraz widelca?
Przecież każdy miał.
Miałaś widelec?
Nie, ja mam.
Na pewno nie ma jeszcze jednego?
Nie. No były tutaj przecież. Tata ma i łyżkę, i widelec, i nóż.
Tata ma dwa.
Mhm.
Ja mam łyżkę, ale z tej oliwy.
Ja mam jeden widelec. I can. Mogę tak. To jak Władek teraz nie je, to daj chlebek.
No, zaraz pójdę, poczekaj.
<clears throat> No zimno nie jest.
Ja potwierdzam.
Potwierdzasz?
Potwierdzam.
Dobra, biorę się za te kalmary.
Będzie sos z kałamarnicy.
Sos?
To nie jest kamernicy.
Mamo, po co idziesz?
<clears throat> A, im trzeba jeszcze wyjąć. Zaraz wam pokażę.
Patrzcie. Wow, nigdy nie widziałam.